Witam. Siemanko. Wyobraź sobie, jest sobotni poranek, budzisz się, wstajesz, robisz kawę, bierzesz łyka i fu! Fuj, jakie to kurwa paskudne. Patrzysz na nią i widzisz, że jest czarna. Zadajesz sobie pytanie, gdzie jest mleko? Mleka nie ma. Oglądasz się wokół i widzisz, że twój dom jest pusty. Wszystkie twoje rzeczy zniknęły. No i słuchaj, podobnie jest z naszym ukochanym Minecraftem. Tutaj też parę rzeczy poznikało, może nie było to mleko, albo meble, albo... You get the point. Na przestrzeni lat z gry zniknęło wiele rzeczy. Niektóre bardziej zauważalne, a niektóre totalnie zapomniane przez społeczność gry. Dzisiaj omówimy sobie parę z nich, a teraz już bez zbędnego pierdolenia zapraszam do oglądania. Aktualnie w grze posiadamy masę struktur, ale czy wiesz, że jednej z nich już nie ma w grze? Była to piramida i nie, nie ta, i nie, ta też nie. Mówię o tej piramidzie, kurewsko ogromnej ceglanej piramidzie, która sięgała aż do nieba. Notch dodał ją przy testowaniu generacji struktur w wersji InfDev, czyli przed pierwszą wersją alpha. I szczerze, szkoda, że już nie ma jej w grze. Może i była to tylko wielka sterta cegieł, ale kto wie. Może gdyby dalej była w grze, zostałaby zmieniona i miała coś w środku, na przykład, nie wiem, jakieś kurwa grobowce, skarbce albo pułapki, nie wiem. Okej, teraz podejdźcie troszkę bliżej. Pokażę wam mój super sekret. Szczyt komedii. Tak, te super sekretne ustawienia. Co mogły robić? Klikając w ten przycisk, gra dawała wam losowe efekty na ekran, na przykład odwrócona kamera, kolory, wizję creepera lub pająka i tam wiele więcej. Niestety przycisk ten został usunięty w snapshocie do wersji 1.9 i już nigdy nie został dodany z powrotem. Ze względu pewnie na to, że tak naprawdę był to pewnie test, a nie jakaś funkcja, która miała zostać w grze na stałe, ale no trudno. Czas na item, którego jest mi bardzo szkoda, a mianowicie to miedziane rogi. Były to takie kozie rogi, ale z miedzią. Zostały dodane na Bedrocka podczas prac nad bodajże Minecraftem 1.18 i powiem tyle. Dawały one zajebiste bangery. Tu macie jeden przykład. Mógłbym coś o nich więcej powiedzieć, ale też nie chcę na siłę czegoś szukać, bo w sumie to tylko itemek. Ale tak czy siak wielka szkoda, że Mojang jednak nie zdecydował się na dodanie ich do gry. Większość z was pewnie słyszała już o Farlandsach, więc nie będę na siłę się nad nimi rozwodził, ale w skrócie to starszy Minecraft działał na 32 bitach, przez to jak z jakiegoś powodu ktoś zdecydował, że pójdzie na koniec świata, to mógł ujrzeć taki oto widok. Na tak dalekich koordynatach generator po prostu mówił pierdolę to i dawał nam taki fajny obraz. Ale czy wiedzieliście, że Farlandsy miały swoich młodszych braci, a mianowicie to monolity? Były to wielkie strome góry, które generowały się aż do limitu wysokości budowania i według mnie wyglądały kurwa przecudnie. Dzięki nim ten starszy teren wyglądał jak w sumie z bajki i może i nierealistyczny, no ale no kurwa, jesteśmy w grze z kwadratów z dwumetrowymi pająkami i wybuchającymi zielonymi kutasami.
Te wielkie skurwysyny były tak naprawdę niczym więcej jak zgliczowanym terenem. Powstawały przez błąd w generatorze, który określał wysokość terenu i ten mógł czasami być negatywny, przez co odwracał teren tak jakby do góry nogami. I tak, pod nimi, no nie licząc wody, to teren był pusty, aż do bedrocka. Wiecie, co też wydaje się puste? I nie, to nie jest mój łeb. Tunele przy bedrocku, a to dlatego, że nie zawsze takie były. W starszych wersjach na bardzo niskim poziomie można było zauważyć tak zwany void fog. Towarzyszyły mu też takie małe cząsteczki i całość dawała naprawdę fajną atmosferę. Niestety Void Fog został usunięty razem z cząsteczkami ze względu na performance gry. I pomimo, że w dzisiejszych czasach raczej nasze FPS-y by na tym nie ucierpiały, to i tak raczej bym kurwa nie liczył na ich powrót. Jezu, ile ja klnę, jak szewc, naprawdę. Teraz coś dla moich ziomków, co grali na telefonie za dzieciaka, mianowicie Nether Reactor. W tamtych czasach telefony były raczej takie, no, słabe, raczej nie były stworzone do takich gier jak Minecraft, ale Mojang jakoś rozwiązało ten problem, robiąc światy na telefonach super małe. Teraz twoja gra nie chodziła w 10 FPS-ach, ale świat był mały. To się z tym wiązało? No w sumie to nie wiem, dokąd zmierzam, ale telefony były zbyt chujowe na drugi świat, jakim był Nether, więc Mojang musiał wpaść na jakiś super zajebisty pomysł, żeby gracze telefonowi również mogli zdobyć rzeczy z Netheru. Więc postanowili zrobić rekreację katastrofy z 86 i zrobili reaktor, który tworzy piekło. Tak. Włączając go, otworzył wokół gracza wielką strukturę z netherracku, a w środku respiły się różne itemy, typu, nie wiem, glowstone, kwarc, grzyby i jakieś tam inne rzeczy. Z czasem do gry został dodany nether, więc funkcjonalność była usunięta, bo w sumie niepotrzebny był już. Lecz sam w sobie blok do tej pory znajduje się w grze, lecz tylko jako dekoracja, no bo w sumie to nic z nim nie zrobisz. A więc może niektóre z nich zniknęły z dobrego powodu, to nad resztą można się w sumie zastanowić. Jeśli film Ci się spodobał, to możesz łaskawie polubić ten film i zasubskrybować mój kanał, jeśli tego nie robisz. Bo tak między nami, ziutek, to ci powiem, że szczerze mi to pomoże. A już niedługo omówimy jeszcze więcej rzeczy, które zniknęły jak twój stary 15 lat temu. Elo!